Cześć! Teraz będziemy nagrywać, jak zjeżdżam z oto tej zjeżdżalni. Jak widzieliście, no, no to widzieliście. Ale teraz jesteśmy bardzo wysoko. I zjeżdżamy. Dobra. Uuu! Wow! Moja stopa! Teraz wam pokażę jeszcze jedną taką kręconą zjeżdżalnię. Hmm. I też musimy wejść na to samo piętro, bo jest fajnie. Tylko najpierw muszę sprawdzić, czy ktoś jest dobra. Nikt nie zjeżdża. Trzy, cztery. Tylko że mnie... Ła, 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 ła. Ale mnie wywaliło! <laughs> Dobra. Teraz, teraz będziemy nagrywać. Ja wchodzę i zjeżdżam, jaka ta duża zjeżdżalnia. Idzie się tędy. Tędy. Ja oczywiście bez używania rąk, bo to się dziwne. Najpierw z tej, co na początku zjeżdżałam. Uhu! Wow! A tu kulki! Teraz idziemy jeszcze raz. Tylko najpierw nie. Jak zjedziemy, to od dołu wam pokażę. A wiecie, że ja mogę nie wszystko pokazać. Tu się idzie między tym. Chcecie tu czy tu? A dobra, zrozumiałam tu. <laughs> Tu jest, ale tu chyba nie mogę. Tak. Teraz um, idziemy tędy. Tu jest ta zjeżdżalnia, więc idziemy do góry. Tu jest ta... Między się idzie na koło. Później idzie się... Tu jest ta zjeżdżalnia. Teraz przejdę wam to dookoła.
Teraz idę tu i zjeżdżamy. Zjechaliśmy. I teraz tak. Bam, bam. <laughs> Bam. Teraz, bo jeszcze tu nie wszystko pokazałam. Jeszcze można iść tą rurą. Uuu, tam zaraz pójdziemy. Tu czy tu? Tu, dobra. A tu już byliśmy, ale... Ła, ła, ła. Dobra. Przejdziemy sobie. A dobra, idziemy. Jeszcze nie pokazywałam. To można zejść na ten dół. No. Teraz uwaga. Ej, tu żebym tylko nie opuściła kamery. Dobra. Spoko loko. Teraz na speedrunie. Dobra, idziemy tędy, bo tak zdecydowałam. Idziemy tu.
Mamy, ale sam czy ze mną?
Uhu. Ma. I idziemy do mnie. Tak. Teraz idziemy tutaj. Tu jest mega. Fajnie skacze nawet. I ja też mogę. Ja mogę. I tu ła! Idziemy teraz do pianek? Dawajcie. Ła. Ej, w koszykówkę niestety nie mogę. Nie! Skaczę. Woo! Ła! Ojej! Jak się stąd wydostać?
Pyk, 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 pyk.
Nie, uważaj, są ludzie pobijane.
Tu są kulki. Tu są kulki. I tam się jedzie. A pokażę wam teraz cały park.